Dziewięćdziesięciu zawodników wzięło udział w szesnastym Mazowieckim Spinningu Bugu. Zawody odbyły się jedenastego września na rzece Bug w okolicy Broku i rozpoczęły się wciągnięciem flagi Polskiego Związku Wędkarskiego na maszt. Konkurs przebiegł w jednej siedmiogodzinnej turze. Po zawodach zawodnicy udali się na posiłek, a sędziowie przystąpili do podliczenia głosów. Rolę sędziego głównego pełnił Leszek Sommer. Sędziami sektorowymi zostali Marek Galas oraz Krzysztof Świerżyński. Natomiast sędzią sekretarzem Grażyna Galas. Ostatecznie zwycięzcą zawodów został mieszkaniec Ostrołęki Zbigniew Lis. Miejsce drugie zajął Michał Mikołajczyk, miejsce trzecie Dariusz Skorek, obaj reprezentanci z Małkini. Miejsce czwarte zajął Marek Bogucki z Siemiatycz. Miejsce piąte Jarosław Bułatowicz. Miejsce szóste Grzegorz Brzostek. Również obaj reprezentanci Ostrowi Mazowieckiej. Puchar ufundowany przez starostę Zbigniewa Kamińskiego dla najlepszego zawodnika z powiatu ostrowskiego otrzymał Michał Mikołajczyk. Najlepszym zawodnikiem koła numer sześćdziesiąt cztery okazał się Jarosław Bułatowicz. Puchar ufundowany przez Zarząd Okręgu Mazowieckiego Polskiego Związku Wędkarskiego za największą rybę zawodów otrzymał Michał Mikołajczyk. Puchar ufundowany przez kierownika Zamiejscowego Biura Okręgu Mazowieckiego w Ostrołęce otrzymała Grażyna Kamieniecka, jedyna kobieta startująca w zawodach. Wszystkim nagrodzonym serdecznie gratulujemy.